Siemanko, cześć i czołem, witam was w nowym odcinku z gry Among Us. Dzisiaj ze mną jest wiele widzów, którzy was tutaj witają na początku rundy. No. A z nimi są przyjaciel JD, You Idiot, Prorawcia, KK15 i jeszcze zobaczę, czy kogoś nie pominąłem, ale o, zaczynamy z KK15 jako impostorzy na mapie Polus. Tylko nie chciałbym jakby co powiedzieć, że ktoś ze mną nie gra, ale no, wszyscy chyba grają. Chyba wszystkich wymieniłem. Dobra, tu można by pierwszą ofiarę zabić. Dobra, trzeba uciec. Dobrze. No, pan Pająk. No, ale tak jak mówiłem, to wszyscy moi właśnie widzowie, którzy dzisiaj ze mną grają, to skontaktowali się ze mną na po prostu na tym, na Messengerze. No. Dobrze, zabijmy tutaj kolejną osobę. Dobrze. Pyk. I jej nie ma. Pyk. O, znaleziono ciało, bardzo fajnie. Zapytajmy się gdzie, no. Czy jeszcze prorawcia ze mną gra, jest moją widzką. Czyli JDKK15, ja, You Idiot, przyjaciel, prorawcia. No i tak, to są wszyscy, którzy moi widzowie dzisiaj. O, JD wyszedł obok przycisku. Okej. Jakieś podejrzenia? Zapytajmy się. No. Gdzie jest przycisk, bo pierwszy raz gram na tej mapie. Nikogo tam nie było. Mówię, że brąz. Dobra. Wyrzućmy brąza. To jeżeli go wyrzucimy, to wygramy. Byłoby super szybka rundka. No. No brązowego. No. Dobra, brązowy chyba poleciał. Tak, więc bardzo szybka pierwsza rundka. I fajnie, bo od razu impostor. Wygrana. No. O, nie wygrana? Jak to możliwe? Ile jest osób, że nie wygrana? No niby tyle samo, co normalnie powinno być. Dobra, odpalmy reaktor, aby tam nikt guziczka nie dał. Pozamykajmy jakieś drzwi, aby poutrudniać komuś życie. No. I wygraliśmy. No właśnie, bo się coś zepsuło po prostu.
No, jesteśmy w kolejnej rundce i dołączyła do nas Jipolko, też jedna z widzek. No, musimy teraz być crewmate'em, taka kolej rzeczy. No, a więc pójdźmy od razu do ofisu. Tym, bo mamy tam dwa zadanka. Jasno-zielony chyba mnie goni, więc teraz prześlijmy sobie pliki. No, światło się wyłącza. O, właśnie jest wyłączone. No i tyle. Według mnie jak na taką awarię, częste awarie światła, to powinni tutaj crewmate'i nosić sobie przy sobie latarki. No ale no niestety, tak. Tutaj dowództwo nie dało im. Jedyne co może oświecać to tutaj ten tak jakby lusterko doktora. I to jest jedyna rzecz, która może oświetlać, gdzieś nie ma światła. Bo tak to rząd nie dał na latarki. No. Dobrze. Pójdźmy teraz sobie zrobić słupek. No. Gdzieś tutaj jest, o, tu właśnie. Tu stoi też drugi ludek jakiś ze śniegu lepiony. Ciekawe przez kogo. No niestety nie przeze mnie. Dobra, teraz naprawmy korki. No. Cyk. I tutaj znajdźmy jakąś planetę. Czy znaczy to jest o takie coś. Jest przy mnie przyjaciel i... No i ten, i prorabcia. No. Pójdźmy do kamer. Prorabcia no siedzi. O, już myślałam, że od niej zginąłem. Zapytajmy się gdzie. No. Ciemny zielony. Okej. Zapytajmy się o dowody. No. A więc na moich oczach. Dobra, zobaczmy. Jak nie on, to KK15. No, jeżeli to nie będzie on, to zgłoszę emergency. O! KK15 wkopałeś się. No.
SKK 15. O nie. Dobra, poszedł sobie. Czekamy, aż będziemy mogli zrobić guzik. Nie czuję się tu bezpiecznie. Ale na pewno naprawią to, bo muszą. Ja wszystkie zadanka zrobiłem, już jedno naprawiają. A ktoś robi jeszcze zadanka. Naprawcie to wreszcie, no. Nie idę tam, bo tam będzie KK15 czekał. No nie, i teraz ktoś został tam chyba zabity. Dobra, o. KK15. To on. No. No i tak. Rupwy. Nie wiem. Ale ten. Czemu? Bo to nie zieleń. Biały. No. To mamy już jednego impostora z głowy. No i tak. Dobrze. Czekamy, aż tylko jej Polko zagłosuje. No, KK15 poleciał. Czemu? Bo tak. No, był impostorem, proszę, jak miło. Dobrze. Pójdźmy teraz na kamerkach siedzieć, aby można było zobaczyć jakiś, tak, żeby inni mogli czuć się bezpiecznie. I Polko jest chyba czysta, chociaż nie głosowała na KK15, dlatego poczekam, znaczy będę od niej trochę uciekał. Tutaj Umpalumpas biegnie. Umpalumpas to był chyba, z tego co pamiętam, to z Charlie Fabryka Czekolady, te małe ludki. O, tutaj coś się dzieje. Prorafcia i Polko. O! Wiemy, co jest drugim impostorem. Umpalumpas! Oby go wytypowali. No, Prorafcia i Polko sobie ufają. I tak. No, on mówił, że czarny sobie. Ale to mówił na czacie zmarłych. Więc oni tego nie widzą. Oby i Polko zaufała Prorafci i wyrzuciła Umpalumpasa. No, czyli mogłem ufać Polko, ale wygraliśmy. Najprawdopodobniej, chociaż nie wiem, dlaczego byśmy mieli nie wygrać. I wygranko! Victory!
Witam was i Polko w kolejnej rundzie. No, i zobaczmy, kim będziemy. Impostorem drugi raz. O, KK15. Też KK15 ma szczęście, bo to trzecia rundka. A trzeci raz jesteśmy... KK15 jest impostorem. Dobrze, pójdźmy niby sobie tutaj do tam, tutaj zrobić sobie coś, otwórzmy sobie drzwi. No, zgaśmy światło. Przyjaciela się trzymajmy. Już naprawili światło. Dobrze, że go nie zabiłem, bo prorabcia to zauważyła. No. Ja pójdę sobie niby tutaj do drzewka życia tego W2. Kurczę, jest zbyt niebezpiecznie, aby zabijać. Tu KK15 przyszedł. Coś brązowy. O coś mu chodzi? Zapytajmy się o co. Kto, po co, start. To czerwony, bo na początku gdy gry robił szyf. Nie, no. Nie wyrzucajcie mnie. Nie, no nie wyrzucajcie mnie. No nie, proszę, nie, nie wyrzucajcie mnie. Kick. Kto to była? You idiot. Nie no, no skip. Ale no nie chciałbym zostać wyrzucony z takiego głupiego żartu. Ja wiem, że to jest żart. Na pewno. Nie jestem aż takim idiotą, jak sugeruje nikt tego, co na mnie głosuje. Ale prawie poleciałem, bo trzy głosy na mnie były, a jednak podejrzenia się sprawdziły, <laughs> że to ja. Bo to ja. Dobra, otworzę tu jedne drzwi już, żeby nie było. Prorabcia otworzy drugie. Naprawmy światło. O, naprawione. Przyjaciel tutaj idzie. No kurczę, jest bardzo mało sytuacji na tego, na po prostu na zabicie kogoś. Tak fajnie. Zamykajmy jakieś tutaj drzwi. Dobra, albo może pójdźmy tutaj do tego Spaceman Room. Tam może ktoś będzie fajny do zabicia, bo tam zbytnio jak nikt nie chodzi, jeszcze wtedy światło włączymy, ale tu KK15 był. Zobaczmy. On chyba nie idzie z nami, a jednak idzie. O. Światło wyłączone. Człowieczek nie żyje, my biegniemy sobie dalej. Oby... No, o właśnie, naprawili światło przed naszym... A nie, nie naprawili światła. Szybko, ucieknijmy stąd, zanim światło zostanie naprawione, żeby tam nie było, że przy ciele jesteśmy. A ktoś kogoś się zabije. No, pozamykajmy tutaj drzwi.
O, nie zamknęło się w office. A, bo nie zamykałem office, no tak. O, tutaj Umpa Lumpas przyjaciel. Czy ktoś jest tutaj do zabicia? Otwierajmy drzwi. Że jesteśmy tacy dobrzy. Szybko do wenta. I wskoczyliśmy. Dobra. Pozamykajmy drzwi, wyłączmy światło tutaj. O, drzwi pozamykane. Poudawajmy, że jeszcze niby tu biegniemy, ale na początku znaleźli ciało jasnego zielonego. Umpa Lumpa znalazł. Midbayu. Nie wiem, gdzie Midbay. Biały, czysty. Skanował się. O, wygraliśmy. Zaczynamy sobie już kolejną rundeczkę. Jako impostor teraz z prorawcią. Bardzo miło. Nie ma kluczyków? Nie ma. No, prorawcia trochę zepsuła, że jakby udawała, że robi kluczyki. A kluczyki jak ktoś ma, to wszyscy mają. No. Dobrze. No to ktoś tam stoi cały przy świetle? Gałgan? Nie wiem. O, zepsujmy światło, właśnie. Przyjaciel nie żyje, szybko uciekamy od niego. Otwórzmy te drzwi, że niby tu byliśmy i szybko je zamknijmy. Zamknijmy tu w dwa drzwi. Wejdźmy sobie tutaj do tego pokoju. No i zamknijmy office. To jest najważniejsze na razie. O. I bardzo miło. Pozamykajmy. Tutaj nikogo nie ma. Poczekamy może. O. Udajmy, że zrobiliśmy zadanko. Pójdźmy sobie kogoś zabić. Z naszym pięknym pieskiem. Jako pan doktor. Taki trochę psychopatyczny pan doktor. No ale ktoś takim psychopatą musi być. No niestety. O, prorawcia to sobie idzie. Może ktoś tutaj jest? Może fajnie jakby tam. I Polko już nie żyje. I wygraliśmy. No, zaczynamy sobie już chyba ostatnią rundkę albo przedostatnią. Nie wiem, zobaczymy. No, będziemy crewmate'em. Tak jak to trzeba być, musi być. Kluczyki, kluczyki. To nie poszedł do kluczyków. Dobra, to jest JD i prorawcia. Chyba. O nie, dużo osób nie poszło. Dobra, uznam to, że to jest JD, bo nie zrobił kluczyków. Może tak powiecie, że zbyt pochopnie, ale tak powiem. Nie zrobił kluczyków.
No a kluczyki trzeba robić, bo gdy nie ma kluczyków, to no po prostu kluczyki to jest ważna rzecz. No, widzę, że tam głosy lecą. Czekamy, czekamy. Czekamy i czekamy. I JD was not an impostor. Smutno. No, niestety. No. A to ja w sumie nie zrobiłem kluczyków. I Polko mnie goni, może od niej zginę. A może ona właśnie idzie zrobić kluczyki teraz. O. Zrobione. Pójdźmy teraz zrobić sobie słupek przy Communications. O. Kurczę. O. Jesteśmy przy słupku, tutaj tyk, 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 tyk. Tyk, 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 tyk. Proszę. I teraz pójdźmy postrzelać sobie do meteorytów. Piu, piu. Piu, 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 piu. Nie wiem, a dobra, w sumie nic. Tak pomyślałam, czym my strzelamy do meteorytów. Tak pomyślałam o tym Mirahaku, tam na tej mapie jest ta wielka antena i myślałam, czym strzelamy, ale tutaj jest no jakieś takie działo. No, a więc o jest. Coś tak się zacinam trochę. Pójdźmy teraz do laboratorium, zrobić temperaturkę i naprawić te bezpieczniki. Tutaj ten jeden i temperaturka. O, już myślałem, że zginąłem. Ale nie. Nie zginąłem. Dobrze, dobrze, zobaczmy. Kto. Kto, kiedy. I Polko Clean robiła zadania. No. No ale no tak, no. Czekamy, aż coś powiedzą. Chyba tak. A w ogóle kto to zgłosił? A, Prorafcia. No.
Czekamy, czekamy, aż wszyscy zagłosują. No, ale tutaj są jakieś podejrzenia. No i tak, i czekamy, no. O, wreszcie możemy iść dokończyć te zadaneczko. O, moja papuga się odezwała. Super. Aha, dobrze, teraz pójdźmy do laboratorium i tę temperaturę zmniejszmy. O. Trochę dużo, ale zmniejszyliśmy. Dobrze. I teraz pójdźmy sobie na kamerki. No. I teraz sobie na kamerkach posiedzimy. Tutaj Nikola coś nie wiem co robi. No, poszła sobie. O, tutaj wróciła Nikola. Drzwi się jakieś tam pozamykały, słyszałam przy mnie. Pootwierały. O, prorabcia była impostorem. No, a więc smutno, no. Bardzo smutno. No, przepraszam za papugę, ale jeżeli będzie usłychać, no ale niestety nie mogę jej zbytnio uciszyć. Dobrze. Co i kto? Może w office. Czekamy, czekamy. No, ale jak coś, to przegramy niestety. Na kogo oni zagłosowali? Nie wiem. Oby na kogo tam na prorafcie. Nie wiem, czy jest dwóch impostorów, czy jeden, ale chyba dwóch jeszcze. Niestety. O, i już końcówka. Już KC musiałby zagłosować. O, zagłosował, a nie, jeszcze jasno-zielony powinien zagłosować, ale nie zagłosował. I prorafcia wyleciała, więc bardzo fajnie. No. O, prorafcia impostor. Został jeden impostor. No. I kto może nim być? KC? Oj, Nikola, zginiesz albo KC, albo i nie. KC nic jakby nie robi. Dobrze, zobaczmy. Coś tam może przy elektryku się wydarzy. Poczekajmy tu sobie. Ktoś tam coś napisał chyba na czacie.
No. Tam się witają po drugiej stronie życia. Znaczy już w sumie śmierci. Czy tutaj ktoś zginął? Nie. Tutaj jasno-zielony goni bambusa? No. I czyli to jest jasno-zielony. Nikola, zauważ to. Widzisz, Nikola jest ślepa. O. I bardzo miło. I powiedz teraz, że to jest jasno-zielony. Kto? Nie wiem. No, tutaj smutne, smutne buźki na czacie wysyłają zmarłych. Jasno-zielony stał przy ciele. No i bardzo dobrze. Już chyba wiedzą, kto jest tym impostorem. Fiolet stamtąd uciekał. No i teraz będzie taka wojna, że jeden mówi na jednego, drugi na drugiego. No i zobaczmy. Mówi tam, że ja nie zabiłem. Ale to niestety trudno powiedzieć, tak jakby z perspektywy tego KC. Przegraliśmy, no dobrze. Dziękuję bardzo za uwagę. Cześć, cześć i pa pa.